Ej, nazwałem moje kryształy krapem.
Oho! To nieźle.
No dobra, ale zobacz, to jest dobra cena, ty. Co, to stówę za to?
No, suge, suge, sugerowana to jest siedemdziesiąt. Dałem stówę, nie wiem, czy to nie będzie za dużo, wiesz?
Będzie dobrze.
Dobra, ale w razie czego, słuchaj, ja ci dam piątkę tutaj i w razie czego to będziesz mógł ten lecieć, nie?
Ty, ale to spór.
No tak, bo nie, bo nie mamy, nie mamy, nie mamy lepszych tego, lepszych maców, bo potrzebujemy yy, tego pseudo lepszego, ale na razie dostajemy zielone, zieloną jakość.
Zrobi... Mówię. Czuję się, jakbym sprzedawał dziurawe skarpetki używane komuś.
<laughs> Czekaj, ja idę, idę po matcy i wrzucę, żeby się robiło więcej. Poczekaj.
Ty, a co jak jakiś prezydent z miasta zadzwoni i powie, że chce kupić, a my wtedy oho, okej.
A to my z takimi nie gadamy, kurde panie.
Ale może dać dużo pieniędzy.
My, my brudnych pieniędzy nie ruszamy. O, ktoś chce kupić dwa O G? Akurat mam.
Ale powiem ci chillera, jak tak siedzisz przy tej kuchence.
<laughs>
Ciepełko grzeje.
Dobra, ja idę machnąć jeszcze szybkiego deala i wracam na chatę.
Wiesz co powinni dodać?
Co powinni dodać?
Naloty i byś musiał się bronić w domu, jest strzelanina jakaś.
No, zobaczymy, jak to z kartelami będzie. Też pamiętaj, że planowali dodać...
A właśnie, bo kartele.
Pamiętaj, że planowali dodać te, yy, też ulepszoną policję, nie? Mam wrażenie, że mogą, mogą dodać coś w stylu, że będą yy, lepiej sprawdzać teren, na przykład. Czyli może będą pukać ci do drzwi, jak otworzysz, to będą, nie wiem, zaglądać. Nie wiem, różnie mogą zrobić. Chciałem wszystko naraz zrobić, ale chyba, chyba ra, raz.
O! Dead drop, co to jest?
Jednorazowo można robić. Ale to jest ten, to zamówiłem nam yy, nasiona, możesz skoczyć, odebrać.
Ty, ale jest ciemno i policja chodzi.
To się boisz?
Ale ja mam ten przy sobie.
A no dobra, no to jak chcesz.
To ty idź.
Ja też mam przy sobie. A to możemy jutro odebrać. Też kurde, by się zasadziło. Ej, ej, ej.
Ale, ale ja mam ważniejsze przy sobie.
Ja też mam ważniejsze przy sobie. Dobra, ale...
Musisz być jak Assassin's Creed, ukryty.
Ale to, to właśnie blisko powinno być, to... A to wpadnę jeszcze do kasyna na szybko.
O, to ja sobie pozwolę wyciągnąć z kuchenki.
No ale wyciągnij, wyciągnij, no. Idę jeszcze na szybko do kasyna. Siema. Yy, zabetuję sobie tak z... E, niech będą trzy stówki, ok? Stand. Aha. Dobra, no to zabetuję sobie tego tysiaka już, trudno. dwadzieścia, stand. Nie możesz mieć więcej, nie możesz mieć dwadzieścia jeden w tym momencie. No, wygrałem, dobrze. Tak się robi pieniądz. Nara, lamusy. <laughs> Dobra, idę. Wracam do, do, do chaty.
Ich można okraść, pamiętaj.
A, zapomniałem. Dobra, nie chce mi się wracać. A ile tam zostało przy tym, co się piecze? W sensie tym drugim stole?
sześć minut.
A, to długo, to nie będziemy czekać. Zasadzimy tylko to, co tu mamy. To prawda bez ulepszaczy smaków. Ale no... Ważne, żeby cokolwiek było, tak? Możesz wo-, możesz podlać wodą przy okazji to. Dobra, ja to dam tutaj.
O, chcą mo. Ch- chcą w sensie. <laughs>
O! Co, idziesz, po, idziesz pierwszego tego?
Czekaj, zagadam z nim, może będzie chciał dwa.
Może drożej.
Albo pięć. I dam mu za...
Nie no, pięć to... pięć mam wrażenie, że nie będzie chciał kupić.
<laughs> Zmarnowałem nam klienta.
No nie. Dobra, ale będzie ich więcej. Jak się odzywają, to dobrze. Okej, dobra. Podlane. Można iść w kimę, słuchaj. Tu się robi, można iść w kimę, dawaj. Jutro czeka nas y, dużo... Dużo sprzedaży. cztery O G. Skoczysz? cztery O G zaraz zanieść?
I skoczę, ale nie wiem, czekaj, ja nie mam chyba.
Czekaj, y, masz torebkę? Ja mam, y, za-, zapakuję zaraz i weźmiesz. Muszę po torebki skoczyć do sklepu, bo się skończyły. To się ostatnio osiem pakuje właśnie. Ale to dobrze, kupię więcej rzeczy. Masz, weź sobie tutaj ze stolika, co się pakuje. A ja lecę do sklepu. O, tam miałeś cztery, drugi chce dwa.
Dobra, jednemu sprzedam dziewięć.
<laughs> Nie, nie wiem, czy tyle kupi, no. O! Jakiś wózek. O! Przejechałem gościa! Cholera. Ty, ja nie wiem, czy to nie był twój klient, ale chyba nie. Dobra. Tysiak poszedł, ale kupiłem y, dużo rzeczy ważnych. Zobaczymy, jak się nie będzie dużo ofert pojawiało, to trzeba będzie z, z, zaniżyć trochę cenę. O! Chłopcy kupić. D-, d-, dwa kryształy, pa. To idziesz mu zanieść?
Ja mam. Czekaj, bo ja to mam przy sobie. A czy ty masz jakieś?
Yy, też mam, no.
Bo ja mam innych klientów teraz.
Dobra, no to ja poskoczę tam. Podbiję cenę jeszcze. dwieście czterdzieści pięć, nice.
Patrz! Jakiego trika zrobiłem!
Co zrobiłeś?
Pa!
Czekaj, pakuję.
Flipa zrobiłem puszką i wpadło, patrz jak się zatrzymało.
Co?
O!
Lol. To nieźle.
<laughs> Sztuczkownik zrobiłem.
W samochodzie masz rzeczy ogólnie. Jak chcesz, możesz posadzić i przy okazji tam polać tym, co tam jest. A ja idę sprzedać. siedem O G, nie mam O G żadnego. Masz, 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 jak, masz jakieś O G?
Najpierw ja tu muszę porządek zrobić. Nie, nie mam.
To czekaj, ja mu dam co innego może.
Zapytaj może Metece.
E, tatuśka mu sprzedam po prostu. Ja, George?
Trzymaj. Gdzie na? Jeszcze Doris. Proszę bardzo, dwa. Do ciebie. Kto tam się jeszcze zgodził? Zgodził, zgłosił. Trzy greeny, tak? dwieście trzydzieści, kolego, za trzy. Okej.
A co mam posadzić?
Okay. Tam każdy po, każde po jednym możesz posadzić. Tam chyba są nasiona, nie? Czy nie ma?
Są, ale nie wiem, czy mam miejsce.
No, no to możesz... Każde po jednym jak posadzisz, będzie git. I musimy trochę narobić, żeby temu, naszemu tutaj dealerowi dać. Przydałoby się.
Mogę, mogłeś mu metę dać po prostu w sumie.
Ja, ja mu chyba dam trzy T i wszystko co mam, to może coś opchnie. Akurat jestem tu obok to. A Benji powinien być w domu, bo i tak nic nie sprzedaje, więc... Ja Benji?
On i tak bezrobotny paździoch.
O, ale tysiąc, tysiąc miał przy sobie cały czas. Dobra, trzymaj pan. Idź handluj. Mam cztery i pół tysiąca, idę to do pralni dać, bo i tak na razie nie potrzebujemy. A nie ma co tego limitu tak nadwrę-, na, nadwrężać, że tak powiem. dwa tysiące dwadzieścia cztery godziny, no to to jeszcze hajs wrzucę na półki po prostu. dwa tysiące na półkach jeszcze jest.
Jak to brzmi, hajs na półkach.
<laughs> To trze-, trzeba, trzeba, no bo panie. Hajs się musi robić, tak? Dobra, y, ale my musimy pomyśleć y, nad zwiększeniem produkcji, żeby po pierwsze właśnie Benjiemu dać. Ej, właśnie, bo tu jeszcze był ten dealer drugi. Kontakty, czekaj, z kim musimy gadać, żeby tego dealera drugiego tutaj blokować?
Tam jest zaznaczony potencjalny dealer, coś takiego.
E, Jerry Montero. No z Jerry Montero możemy gadać. A nie, czekaj, Jo-, George Greeny nam odblokował już chyba. Ej, czekaj, idę do tego dealera zobaczyć. Może już będę mógł e, tego, bo ten dealer tutaj mieszka obok nas. Możemy ją zatrudnić już, ale na razie nie mamy towaru, więc chyba sobie odpuścimy. Jak troszkę towaru więcej porobimy, to wtedy chyba. Dobra, tutaj się robi. Czy czegoś nam brakuje? Nie, chyba, czekaj. Zielone, niebieskie, czerwone masz przy sobie? Te buteleczki masz, okej. Dobra, to się robi.
Ja wszystko postawiłem w tym. Tu musisz wyciągnąć i potłuc.
E! Właśnie. Dobra, mam dziesięć. Ty mogę... Ty, w sumie, kurde, chcemy to Molly zatrudnić już teraz?
No to będziemy jej dała, ona będzie od mety, od mety.
No dobra, możemy tak robi-, zrobić, że ona tylko... Chociaż kurde nie, bo ona... W sensie to oni są chyba podzieleni na se-, sektory, wiesz?
Że lata, tamten lata tam, a ta lata tutaj.
No ale to możemy dać na próbę jej, niech tam lata po prostu i tyle.
Ale ona będzie latać tu, na tym terenie. O to mi chodzi. W sensie oni są, każdy dealer ma swój, swój teren, po którym chodzi.
No i co, i co z tym?
I to, że na tym terenie tutaj, gdzie ona będzie biegać, to będą chcieli i to, i to. Nie wiem, wydaje mi się, że no nie do, nie do końca, ale no możemy, możemy dać jej mimo wszystko. Ale to czekaj, idę jeszcze tylko sprzedać. Przed motelem.
Bankomat by nam się tu przydaj, przydał, żebyśmy mogli kasę wpłacać.
E, nie ma przy tym? Przy stacji gdzieś?
Ale wiadomo, bym chciał mieć tu. O.
O, Benji sprzedał wszystko już, ty.
Ten to ma tutaj podejście do klienta.
Chłop ma ta, chłop ma znajomości, kurde, chłopie, dobra. Wracam na chatę i można iść w... Kimę? Chyba. Coś tu jeszcze jest do zrobienia? Chyba nie. Tu się gotuje, w sensie piecze, tu się gotuje.
To będzie ścinanie za niedługo, już jest.
A, no to można ściąć i zasadzić już na noc.
Ja już ścinałem, teraz ty.
Musimy tego, musimy, stary, powyciągać, w sensie powynosić parę rzeczy yy, do innych pokoi i tam poustawiać szafki yy, i porobić takie zapasy właśnie woreczków na przykład, bo one się najczęściej kończą, a kurczę...
W samochodzie chyba są jeszcze dziesięć.
<clears throat> No w sumie to weź podejść do samochodu. Dobra, to zróbmy tak. Yy, możemy zrobić w taki sposób, że ty będziesz zaopatrywał jednego dealera, a ja drugiego, co? W sensie, no możemy, mo, możemy oboje, nie?
To ja biorę... A...
Ale żeby, żeby tak yy, mieć takie, że ty będziesz miał priorytet, żeby pilnować tamtej typiary, a ja na przykład typa, nie?
Przecież ja i tak zapomnę.
Dobra, powiedz mi, czy ty masz jakieś yy, tutaj zielone, czy coś?
Mam metę przy sobie, piętnaście sztuk.
Ty, tylko?
Tak.
Dobra, to czekaj, to masz.
Bo ja miałem iść do gościu.
Dobra, ale to chyba jej też dasz zielone, nie?
No to dawaj.
Tutaj, tutaj ci wrzuciłem i tu jeszcze ci wrzucam trochę tych greenów. Masz. Pozbieraj te wszystkie worki, co ci dałem. Tutaj na tej lewej tej też masz. Co się w tej, na tej lewej półce. Zamykam drzwi. I chodź, pójdziemy, ogarniemy tą, tą dealerkę tutaj. Tysiąc chcesz?
Nie, nie mogę z nią gadać, jak ty gadasz.
Ona chce tysiąc. Nie mam tysiąc kasy przy sobie. Czekaj, gdzie... O, znowu wystrzał. Czekaj, szukam bankomatu, muszę wypłacić. Dobra, dostała hajs. Zobacz, czy możesz jej teraz tradować.
O, mogę. Dobra.
No i rzuć jej tam towar.
I...
Ja jeszcze jej przypiszę tylko customerów. Trzeba będzie też pomyśleć, pomyśleć nad pracownikami, ale to chyba też nie tutaj jeszcze, nie w tym, nie w tym budynku, tak mi się wydaje.
To będzie grubsza, grubsza willa, to wtedy.
Ta, no, no dobra, mam te y, woreczki, daję ci tutaj. Możesz zapakować tam resztę i daję resztę woreczków na półki tu.
Ej, nazwała moje kryształy krapem.
Oho! To nieźle. A na pewno dałeś jej to, co potrzebowała?
Znaczy ja jej oferowałem y, sampla.
Aha. To nieźle.
Oj, ta się cieszy. Katie. Ja pamiętam cię, Katie.
No tamta, tamta, tamta się nie zna po prostu. Dobra, a ja spróbuję w Mixing Station może zrobić coś z tego jeszcze. Coś lepszego może. Albo z paracetamolem zrobię może. O, zobaczymy z paracetamolem. Już tu jest wrzucony i tak. O, i market value osiemdziesiąt siedem. Z paracetamolem. Dobra, zobaczę jeszcze z... No, z tą kolą spróbuję zrobić. O, energizing to jest za osiemdziesiąt pięć. Kurde. Ej, kurczę, te... O kurczę, ty! Ej, bo ja zrobiłem te lepsze trochę. Metkę, nie? Cześć, że ona ma dziewięćdziesiąt cztery procent uzależnienia, a ta zwykła ma sześćdziesiąt procent? Obie, o, obie za stówkę daje. Jak interesy na mieście, Łajmi?
Chyba dobrze. Kupiłem półkę.
O, git. Może ją gdzieś tu postawi. A, tu dałeś, okej, git. Kurde, tych Mila Miracle to ja mam stary siedem i Aspenów mam cztery. Czyli tych e, z, z, z coli i z paracetamolu. Znaczy na odwrót. A, bo tu jeszcze jest, czekaj, to trzeba to zapakować. Masz, to jest twoja, tutaj będzie działka. Zrób z tym, co tam uważasz. Zapakowane masz. Czy ktoś coś chce? W sumie nie. Dobra, to... Kurde, nie mamy też czego co zasadzić. Ajajajajaj. Dobra, no ale to, to i tak idziemy w kimę w takim razie.